Wszyscy, to F-Game, to jest F2B gra i ja będę na siebie mówił F2B.
No.
Okej, to chodźmy do Tasty Planet Forever. I ja zrobiłem bez kamery Octopus. Okej, to teraz mam ośmiornicę.
Okej, dobra.
Dalej, teraz, ale najpierw zobaczymy
Okej, jeszcze później.
kota. No bo doszliśmy do siódmego dzisiaj, to chodźmy teraz do ósmego. Okej, to musimy jeść ludzi i będą tu policjanci jeżdżący.
Przejechało mi auto.
A co by miał robić? Nie wiem. Ale to jest trochę trudne, no bo one mogą cię bić. Ale jest łatwe też.
O, Jezu! Dobrze poszło, ale... Au.
Okej, to...
I piszcie koniecznie w komentarzach, żebym co miał nagrać.
I piszcie w komentarzach, subskrybujcie mój kanał
Subskrybujcie kanału.
i dajcie łapki w górę.
W górę, dajcie dzwoneczek, żeby dzwonił.
No bo jak uderzycie dzwoneczek, to wszystkie wideo moje i Tubi Gamera będą dla was. To dajcie łapkę w górę. O, tu są. Okej, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i jego kanał, tylko napiszcie F2B gra pl, jak chcecie fajnego youtubera jak inni. No i w Tasty Planet będą serie, jak wy nie wiecie. To oglądnijcie pierwszy odcinek z tego.
Zabijcie, bo teraz mi zesłędzi to stóp.
I no okej, nie wiem.
Jak ja to zrobiłem? Ja nie wiem. Nie wiem, jak ja żyję.
Okej. Już zrobię cięcie, aż skończę.
32 rekordy zebrane.
Okej, już możemy je jeść. Ale teraz gdzie? O, tu są.
Okej, odwiedźmy może kogoś.
Okej, wygraliśmy. Uch, tak blisko do gwiazdki.
Odwiedźmy może
O, tak blisko do 3.
ten.
Albo nawet nie wiem.
Odwiedźmy tego.
Fast food cafe. Okej, to tylko czerwone musimy jeść. Może i tylko czerwone. Musimy aktor... Au. Co ja robię?
Fajnie się udałaś, Ewelin. Ej, Milan.
Jaka? I Tubi Gamer jest ze mną jak zawsze. No bo jesteśmy przyjaciółmi w prawdziwym życiu. I proszę, nie chcę zjeść was auta, ale...
O, prezenty mam dla mnie mini.
To nie wiem, co robić w tym etapie. To jest nudne trochę, to zrobię cięcie. Okej, to nie był fajny etap. 10 to był trochę łatwy. Ale tylko musimy zombiaki jeść. To jest dobrze dla nas. Tym razem nie będziemy koniecznie... No! Nie będziemy koniecznie jeść ludzi, ale jak biegną w nas, to ich problem. To chwilę tak...
To było na tyle minut żegna się z wami. No to
Ja dosłownie wszystko będę jeść. Ja dosłownie wszystko będę jeść. To ja nie wiem, co teraz robić. Okej. Ale ja grałem bez kamery na ostatnim etapie z kotem i to było dosłownie mega. No, to nie było dobrze. Ale ja jestem tu, żeby wam pokazać 11. Okej, to tu mieliśmy jeść cały Paryż i Tu mieliśmy startować. No i musimy zjeść cały Paryż. Więc nie będę mówić, ale grajmy. Ja wam już powiem, jak będę większy. No to będzie trochę nudne bycie małym. Jakie wideo Jula zrobiła? Ziółkowska.
Co jest?
A jakie wideo Jula Jedlikowska zrobiła? Co?
Co się stało z kamerą?
Schowałem. Nie ma misia. To twoja mama? Bartek?
Nie, co się stało z jej kamerą, widzisz?
No to bardzo dziwne.
Tak wygląda jak. Jak ona to zrobiła? To
A co ona w ogóle robi na dworze z taką kamerą?
mama 20 subskrypcji. Halo? Co? Znowu ja? No, halo.
Myślę, że ona już jest tutaj. Okej, to przepraszam, ale pomyliłem się, no i teraz to nie była przerwa, ale przepraszam. No i tu jajo Kuba jest. Powiedz cześć do...
Zostawcie łapkę w górę.
No i jajo Kuba jest najlepszy. To <laughs> nie wiem, co teraz robić. To gramy w to.
To
No i nie zapomnijcie dać łapkę w górę, zasubskrybować.
Dosłownie nic nie pokazuję oprócz tego, co tu
No i komentować, co chcecie zobaczyć. I nie zapomnijcie dać dzwoneczek. To jeszcze nie jest <laughs> koniec widea, ale mówię wam. No to będzie fajny kanał. My będziemy robić, co wy chcecie.
Mam taki
No ja będę robił, co wy chcecie. No i to będzie super.
Mam taki piasek i mam tutaj jeszcze
To nie zapomnijcie dać łapkę w górę i zasubskrybować, żeby zawsze być drużyną F-Gamera. No jak się tak nie nazywam, to nie wiem, co ja robię, ale wiem, co ja robię w tej grze. Jem całą kuchnię i cały Paryż też, ale jeszcze nie jestem taki wielki. Będę taki wielki za chwilę. Jak chcecie zobaczyć więcej z tego, z Tasty Planet Forever, to wpiszcie w komentarzach, no bo ja bardzo lubię tą grę, jak wy nie wiecie. Tak, mówiłem to dużo razy. Jak chcecie zobaczyć wideo z ośmiornicą, to wpiszcie w komentarzach.
Dlaczego to było fajne kiedyś tam?
No bo ja codziennie robię 3 wideo, no i to jest super.
Cześć, siemanko, z tej strony ja, Kubik Gamer.
Okej. To teraz możemy iść ludzi.
Dzisiaj to jest vlog informacyjny. Nie. I za takie 10 subskrypcji piszcie w komentarzach, co byście chcieli.
Nie będę cię gonił. Tak cię zabiję, lolek.
Okej.
Okej, to <laughs> jemy ludzi.
To było na tyle. Cześć, pa!
Nie uciekasz ode mnie.
Chyba sobie żartuję, że ty zrobisz takiego vloga. Naprawdę?
To myślę, że już prawie możemy wyjść z tej restauracji.
Chciałam tak przejść tam z tą środą.
No bo mogę zjeść te drzwi, co tu widzimy.
Tam, wiesz, tą wielką dziurę. Widziałaś, jak ten na dworze się bawiłem? Nie, na pewno nie.
I pamć! No jesteśmy już na dworze wszyscy. Okej, to...
To jest najlepsze tło. To jest najlepszy film świata. Ale ten, obronił sobie, jak się na dworze
<laughs> Okej, to widzimy, że jem wszystko <laughs> już na dworze.
Świata
I są auta tu też. To nie będzie taki łatwy etap, to będzie dużo do zjedzenia.
to jest tam taki.
No i będziemy jeść, aż zrobimy się tacy wielcy jak Paryż. Tacy wielcy jak Paryż. Ja naprawdę mówię, że tacy wielcy, że będziemy mogli zjeść to, co jest Paryżem. Jak nie wiecie, co to Paryż, oh my god, wychodzicie do pierwszej klasy. Ale ja nie chcę hejtować was, to googlujcie. Mnie to nie obchodzi, ale tylko mówię. Na pewno wiecie, co to Paryż. Ja wiem, to jest to miejsce z wieżą Eiffla. I to jest bardzo fajne miejsce. Jeszcze tam nie byłem, ale bym chciał. Co ty robisz, ty dziwna...
Cześć, siemanko, z tej strony ja, to The Gamer! I dzisiaj gramy znowu w tą grę. Chyba mam wysrane, nie, ale jak chcesz, no to gramy.
Okej, to... Boże, dlaczego jest jakiś dziwny nękat koło mnie? Okej, to... <laughs> Zejdź z mojej drogi, czarne auto. Okej, mogę już jeść czarne zasrane auto. Okej, to teraz jemy to, co się... Zapomniałem, jak się nazywają. Ale te drzewa są fajne. No, ja lubię jeść drzewa. No bo jest tyle ich, że nawet nie mam pojęcia ile. To dalej jemy miniaturowe autka. Zabawkowe. No i nie wiem, co robić oprócz jeść, ale będę jeść. Aż zjem Paryż. I już mogę budynki jeść. LOL. Okej, to teraz was jem. O Boże, robię się wielki. Wszyscy patrzcie na to. Jestem bardzo wielki. 35 metrów. I mam cały las zjedzony.
Dobra, tylko fajne i coś zrobili.
Okej, to <laughs> jemy bardzo dużo budynków. I patrzcie. Wieża Eiffla. O, zjadłem! Dobrze. Wiem. Teraz jem całe osiedla Boże. Osiedla. A dlaczego? Ja nie wiem. Będę musiał napić się cały ten dziennik, żeby... To przeszliśmy z gwiazdką.
Okej, dobra, zrobiliśmy.
To dobrze. Okej, ja myślę, że to wszystko na ten odcinek. No i zobaczymy się w drugich odcinkach. To do widzenia wszyscy i lubię was. To dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie. No i pa. Pip.